Narysowałam kota w butach ze Shreka, grając w podróbkę w Gartic Phone. Chciałam narysować go w tej klasycznej pozie z kapeluszem, w której jest bardzo uroczym kotkiem, wcale nie próbującym nikogo zaatakować. Może jakby było więcej czasu, to wyszedłby lepiej, ale i tak było wiadomo, o co chodzi. A kolejny rysunek, który musiałam przerysować, to było Hello Kitty. Chyba nigdy nie miałam nic z Hello Kitty, więc było mi dosyć trudno, tak szczerze mówiąc. No ale widzowie pomogli i jakoś to narysowałam. Potem dostałam kotka i wiele różnych innych rzeczy, na przykład taką panią z dziwnym uśmiechem. A jak wiadomo, w podróbce z rysunku na rysunek czasu jest coraz mniej, aż na końcu jest go tak mało, że ciężko jest cokolwiek sensownego narysować. A teraz zobaczcie sami, co się stało z moim kotem w butach. Ja próbowałam narysować kota ze Shreka.
Kota. <laughs>
Fajne.
O,
To ja wiem chyba, w co to się zmieniło.
Ojej, to nie.
Trochę było za mało czasu, myślałam, że będzie więcej.
Ładne, ładne. Starałam się jak mogłam.
Ojej, prawie dobrze za...
No, pięknie!
I chciałam mu dorysować łapki.
O nie, <laughs> on spieprza z tym kapeluszem z ekranu powoli, ja to widzę.
O i tam nie widać jeszcze kreseczki.
Tak.
O nie, gównoszczur już nas wita powoli.
No. Boże.
O nie!
Ojej.
Ale ubuśne oczka zostały, nie?
Tak, tak, prosząco.
No, nie na długo.
<laughs> Boże, biedny gównoszczur.
Ale on coraz bardziej ucieka. O, jest kotek, ale
O, jest
O!
wzbogacę kotek.
proszący nadal.
O, ale ubuśne oczka zostały.
Przeżył! Kotek!
Ale piękny Hello Kitty.
Ej, dobra, ja się napatrzyłam na to Hello Kitty, ale ja nie miałam nigdy nic związanego z Hello Kitty i było ciężko. Mam nadzieję, że osoba po mnie się skapnęła.
Ja rysowałam też Hello Kitty,
O, jaka słodka.
Ja wiem, gdzie to idzie.
ale inne trochę.
O, jest Hello Kitty cały czas, wygląda tak samo, no.
Ej, wygląda tak samo te dwa prawie. Przepraszam.
O, jakie sexy Hello Kitty!
Nie wiem, ja już miałam za mało czasu, żeby go...
Damn!
Yy...
No, jednak, jednak w worku.
Jej, wrócił do pierwotnych dziwnych kształtów.
Stracił szyję. Tak. Hello Kitty z AliExpress. O mój Boże, co mu się
Jej, a ten to chyba z Shein.
Ojej, ojej.
stało? Ten jest Shein totalnie.
To jest z temu.
Wygląda identycznie jak ten pierwszy, tak szczerze.
Albo w pudełku.
Jest git.